Hej, z tej strony Kuba Dua. To jest kolejny odcinek z GTA San Andreas. Subskrybujcie kanał Kuba Dua i Alanisko Zero. Łapeczki w górę, miły komentarzyk. Jak nazwać tego gościa? Jak nazwać CJ'a? Napiszcie w komentarzach, jak nazwać CJ'a. I go nazwiemy. Czesio, czy jak tam, jak wy chcecie, ja nie decyduję, tylko wy. Jedziemy już na ostatnie misję. I do Las Venturas się przenosimy zaraz. Więc ja się bardzo cieszę. I lecimy z koksem. Bo, ale wariat za mnie. O nie, o nie, nara. Mnie goni, on mnie goni. Bez szans, on mnie dogoni, bo to auto jest tutaj szybsze. Ej, to auto mnie goni dalej chyba. O, to auto jednak jest szybsze. Oj, jednak wyprzedzone przeze mnie. Oj. Dobra. Jak widzicie, mam tu dużo pieniędzy, bo jestem bogaty. Money, money, money. <laughs> Dobra. No, oho. Tak się gra w San Andreas. <laughs> Dobra. I jak go przebrać? Za hipstera? Za gangstera? Czy za debila? Napiszcie. I teraz uciekam przed policją. Tyle powiem. San Andreas już od lat gram, jakbyście chcieli wiedzieć. Jak się gra w San Andreas itd. Itd. Ja już to od lat gram. Więc wsiadam do auta, a tam jest pan policjant, w porządku pilnuje. Autko dla mojej pani mamy. Idę oczywiście na randkę ją wezmę. Ech. Żeby ta policja mi w auto czasem nie walnęła, a ja se pojadę skrótami. Tralalalala, tralalalala, tralalala, tralalala, tralala, tralalalala, tralalalala. Dobra, jedziemy po nią. Ona chyba tu była, gdzie ja byłam. Tak, no tu było. Jedziemy po moją.
Przepisy nie łamię, bo ten... Czyli nie o to chodzi, że przepisy mam łamać czy coś. To po prostu niech se auto sobie zniszczyć i tyle. I patrzcie, jakie ona ma auto umierające, albo tego zabijające. No i jest ona. Tla-la-la-la. Tlajling, na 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 na. Tlajling, trailing. Dobra, na chwilę wyjdziemy. Policja jakoś dziwnie. Aha, dobra. No oczywiście. I patrzcie. Dobra, chodź, jedziemy, bo czasu pewnie nie mamy. A ja jeszcze muszę na misję jechać moją. Więc jedziemy. Ile grę podgłosimy?
OG joke is more like it.
Wow. Albo potem raz będzie tak coś, że zabiorę to oczywiście inną dziewczynę. Do Las Venturas to już będzie.
I've been a nurse for 3 years now.
Na randkę ją zabiorę. I będzie takie coś, że sobie nie wiem co, ale randkę spędzimy. Dobra, fajna randka, fajna randka, białą bankę i na randkę.
CJ, that was just how I imagined. I better go home now, lover boy.
O i potrąciłem ją. Bom.
My sensei could teach you some wicked moves.
Dobra, więc jedziemy ją odprowadzić do domu. Ta skróty. Po schodach. No jednak musimy zjechać. Przepraszam panią. Więc idziemy ją do domu odprowadzić. No i na randkę idziemy.
I'll call, I promise.
I see you around, girl.
No teraz jedziemy na misję profesorem. O nie, mój motocykl.
Oj, nie wypadnij z toru. Dobra, jedzie.
T-Bone, pump your brakes, baby. Take a chill pill and just lean back and let the red mist fall, bruh. Hey, Holmes, open your eyes, dog. Can't you see we're getting messed with here, Holmes? Hey, partner, T-Bone, look, it's Carl. Now, he's a real hero out there. Say, see, we still good. What are you, vato stupid? Someone's onto us. We need to go back and rethink. I think they just trying their luck. Mike, Mike, I've been trying to contact you. What? Oh, man, where are you? Okay, just keep talking. Hey, Holmes, Mike's in trouble. Let's bounce. What trouble? Who was Mike? Man, they taking the Yee shipment and the van, and Mike's still in the back. Well, what we gonna do? How the fuck we gonna know where he is? His phone. He's gonna talk to us till his battery runs out. Come on, we gotta bounce. All right, let's jet.
Nie, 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 nie mam czasu, oczywiście. Widzieliście cutscenkę dobrze, co i jak. No i teraz szybko jedziemy tam, gdzie mamy. Ja wiem, gdzie to, bo ja kiedyś całe San Andreas przechodziłem i przeszłem za San Andreas, mi się udało. Więc ja sobie gratuluję. Mam aż tylko 5 minut, mamy tylko 6 minut. O, teraz 5 minut, 5 minut, 5 minut. Wow, ale fajnie to się stało. It's a Winnipeg, it's a Winnipeg, it's a Winnipeg, it's a Winnipeg. I wanna push, pussy, and I wanna push, and I wanna go. Dobra, więc my szybko jedziemy. Dobra, wazonka, szybko jedziemy. Stary, dun, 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 dun. Pussy, pussy, minta, rinka, rinanta. Kill me no big. Dobra, więc jedziemy szybko, szybko, szybko. No, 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 no. Dobra, nie mam czasu, mam tylko oczywiście 4 minuty. Więc nam tego za dużo nie biorę. Nie biorę. Ja nie żartuję. Nie, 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 nie. No i dupa, misja przechlapana. Albo może nie, jak uciekniemy.
Aha, dobra, bo zginął, co za typ głupi. Naprawdę musiał zginąć. Ja pier... I teraz to mnie wkurza, tak powiem. No, dobra. Era burzy buzi, pera pera buzi, buzi, buzi. Dobra, teraz tak szybka misja. Szybko, szybko, szybko. Teraz my to na szybko robimy. Wow, ale deliver. Złą pociąg. To już było za szybkie. Amor przeszkoli, każdego zaboli. <laughs> Amor przeszkoli, każdego zaboli. Taram tam tam, taram tam taram tam tam. Tam taram tam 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 taram tam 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 taram tam. Tam taram tam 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 taram. Nie, dobra, ale dobra, to szybko wypadł. Mike, ajajaj. Wypadł, bo ja tu mam ważne misje. Niż jakieś tam pierdoły. And I wanna push it, pussy, and I wanna take it when I wanna chicken, chicken, I wanna choke, choke, na, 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 do. No wypierdzielaj, bo mam 3 minuty, no. Ale taka... Kurde, mam tylko 4 minuty, ścigamy się z tym typem. O, no i wyprzedziłem. Chyba może nie, no. O, dobra, tak, wyprzedziłem go. I don't wanna call me my baby. Me not bad. Zadzwonił na policję. And I told me no big leaves. When I pussy, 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 chicka, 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 dani, dani, lick. Pussy, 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 dani, lick, lick, pussy. Signal.
Tu są. Co, jak to? A, tu są. Yeah. And I wanna pussy, and I wanna play. Zobacz. I don't wanna go me. Oj, no gwiazdka policji jest tak. A, zarobię tu jeszcze parę gwiazdek, zapomniałem. Jak mówiłem, postanowiłem ucieknąć. Ucieknąć. Tak, tak. Ucieknąć. And dobra. Take my right, I can't go. I wanna be, I wanna be, I wanna be, I wanna be, and I wanna push, and I wanna push. Jedziemy autem po świecie i robimy będzie, i robimy sobie w necie, robimy sobie będzie. I don't wanna push up on busy, busy, push, take it, take it. I Przyszliśmy. Dobra, teraz mamy misję zabić Leidera. Teraz mamy misję zabić Leidera. Ciekawe, jak to będzie. To już ostatnia misja na dziś, zabić Leidera. No niestety, ostatnia misja zabić Leidera. Albo już może kończymy. Dobra, jeśli wam się odcinek spodobał, o, telefonik akurat. Hej, Castle and Samfira White. O nie, ja to zawsze nie robię, bo translate the up right now, I'm checking with this shit. No i już. Dobra, jeśli wam się odcinek spodobał, łapeczki w górę i jak tego CJ nazwać. I cześć.